Droga czytelniczko, ten wstęp napisany jest przez kobietę i dla kobiet, choć może mężczyźni też tu coś znajdą. I choć każda z nas jest inna, nurtują nas często podobne kwestie. Normy społeczne, wychowanie, wymagania w stosunku do kobiet sprawiają, iż zamiast skupić się na sobie, zaczynamy realizować i spełniać oczekiwania innych. W tym kłębowisku wymagań, kontroli i dyscyplinowaniu podlegają już od najmłodszych lat. Między innymi sposób siedzenia, siedź jak dziewczynka, nogi razem, chodzenia, nie rób takich dużych kroków, wyglądasz jak babochłop, ubierania, nie prowokuj, zachowania, dziewczynki tyle nie jedzą, są grzeczne i spokojne. Słyszymy, jakie powinnyśmy być, miłe i uśmiechnięte. I co robić w życiu. Wybierać kobiece zawody oczywiście i być dobrą matką. Oraz jak mamy wyglądać. Ileż to razy komentowano nasz wygląd. Od kobiet oczekuje się dużo, zarówno w życiu społecznym, jak i seksualnym. Część z nas te oczekiwania internalizuje i w efekcie uważa za swoje, bo przecież w ich gąszczu się wychowałyśmy. Niektóre z tych przekazów są wewnętrznie sprzeczne. Mamy być atrakcyjne, ale nie za bardzo, bo ładna miska jeść nie daje. Ciągle uśmiechnięte, ale asertywne. Lubiące seks, ale uległe i niedoświadczone. Wiecznie młode, idealne, choć wiemy, że to jest niemożliwe, a ideały nie istnieją. W przypadku seksu na te społeczne wizje i stereotypy kładą się jeszcze cieniem scenariusze wyniesione z komedii romantycznych oraz zachowania i reakcje prezentowane w filmach pornograficznych. W tym chaosie łatwo się pogubić i zarówno w życiu, jak i w łóżku odtwarzać narzucane role zamiast realizować swoje potrzeby i pragnienia. Dostosowywanie się do określonych wzorców, gorsetów powoduje, że często jest ciasno i niewygodnie. Jak czerpać radość z seksu, gdy jesteśmy daleko od siebie, swojego ciała, a staramy się sprostać wizerunkowi na Instagramie? Nie da się przeżywać radosnego seksu, myśląc o tym, jak układają się nasze piersi podczas zbliżenia. Nie jest możliwe czerpanie radości z dotyku, gdy w głowie słyszymy słowa piosenki Ada to nie wypada. Dlatego też niektórym kobietom niemal codziennie przetaczają się po głowie zdania zaczynające się od powinnaś, musisz, nie możesz czy nie wolno. Gdy czasem zdecydujemy się iść za swoim głosem, słyszymy z zewnątrz wstydź się. Prawdziwa kobieta tak się nie zachowuje. Można powiedzieć, iż wstyd towarzyszy kobietom od zawsze. Zarówno w wymiarze indywidualnym, rozwojowym, wstydzimy się swojego ciała, tego, że piersi rosną lub nie rosną, menstruacji, karmienia piersią, wieku, jak i społecznym, zawstydzanie jako forma kontroli kobiecej seksualności. Każda z nas w różnym stopniu nosi w sobie te ograniczenia. Dlatego też często słyszę od kobiet w gabinecie pytania tego typu: jak mogę odkryć swoją seksualność? Nie wiem w ogóle, czy lubię seks, czy go chcę. Nie zastanawiałam się nad tym wcześniej.
Czy istnieje jakiś magiczny sposób, by nie myśleć o rozstępach, brzuchu w trakcie seksu? Jak sobie pomyślę, jak wyglądam, to już mi się wszystkiego odechciewa. I mi wstyd. Czy brak erekcji u partnera oznacza, że już go nie pociągam? Co mogę zrobić, żeby wzbudzić pożądanie u partnera? Gdybym była szczuplejsza, miała większy biust, to wszystko byłoby okej. Czy jeśli jesteśmy niedopasowani w łóżku, bo każdemu z nas trudno inicjować zbliżenie, to powinniśmy się rozstać? Cieszę się z tych pytań, bo są one sygnałem poszukiwania informacji, wiedzy. Wynikają często z chęci zmiany dotychczasowej sytuacji. Kobiety przychodzą do gabinetu i opowiadają, że nie czują potrzeby seksu, bo mają za dużo na głowie, przeżywają silny stres, nie lubią swojego ciała, boją się, że nie będą wystarczająco seksowne, czy są za stare na seks. Czasem seks kojarzy im się z egzaminem, który oceniają w kategoriach sukcesu. Był orgazm albo porażki. Nie było orgazmu. Zdarza się, że czują się odpowiedzialne za pożądanie u partnera i obwiniają się, gdy pojawiają się trudności. To pewnie moja wina, nierzadko mówią. To właśnie dla nich i wielu innych jest ta książka. Dlaczego dobrze, żeby się przeczytała? Książka, którą właśnie otworzyłaś, odbarcza nas z tych niepotrzebnych ciężarów. Pokazuje, w jaki sposób można poznać swoje potrzeby i ograniczenia oraz jak rozwijać inteligencję seksualną, dzięki której możemy kształtować swoją seksualność. Marty Klein, opierając się na swoim długoletnim doświadczeniu terapeutycznym, uczy, jak budować świadomość, samoakceptację, jak pozwolić sobie na autentyczność, być sobą w seksie, by dopasować seks do siebie zamiast dopasowywać siebie do seksu. Tłumaczy, że tak jak zmieniamy się w ciągu życia, tak nasz seks również będzie się zmieniać. Możemy natomiast ten kierunek autonomicznie kreować i świadomie realizować swoją seksualność. Już sam podtytuł książki Nasze prawdziwe oczekiwania wobec seksu i droga do ich spełnienia sugeruje nam coś ważnego. To zaproszenie do przyjrzenia się sobie, odkrycia tego, co ważne i rozwijania własnej seksualności. Tytułowa inteligencja seksualna jest tym, co przeniesie was z seksu nastolatków do seksu dojrzałego. Jest tym, co wyzwoli was z seksu wiedzionego hormonami i zaprowadzi do seksu, który sami wybierzecie. Jest to propozycja dla tych kobiet, które rozpoczynają tę drogę, są już na niej, czy nawet się od niej odsunęły. Każda z nich znajdzie coś dla siebie, bo niezależnie od wieku i doświadczeń możemy rozwijać samoświadomość seksualną.
Inteligencja seksualna jest przydatna na wiele sposobów, na różnych etapach życia. Gdy jesteśmy po 20, w odkrywaniu świata seksu, po 30 w stworzeniu więzi z partnerem i ustaleniu seksualnego rytmu, po 40 w tolerancji i adaptowaniu się do zmian, po 50 w pożegnaniu młodzieńczego seksu, po 60 i później w tworzeniu nowego, seksualnego stylu. Nie wszystkim się ta książka spodoba. To, co według mnie jest jej największym atutem i jednocześnie może wzbudzać opór, to urealnienie wizji seksu. Dla kobiet, które chcą gonić za nierealnymi scenariuszami, czy to romantycznymi, czy pornograficznymi, będzie to jak uderzenie o ziemię. A to czasem boli. Nie jest łatwo uświadomić sobie, że każda z nas jest odpowiedzialna za swoje życie seksualne, za to, na ile się w nim otwiera i na co lub na kogo zamyka. Jak ważne jest zaakceptowanie tego, co nieuchronne. Wyzwań związanych ze zdrowiem i wiekiem, które nie muszą być przeszkodą w przeżywaniu radosnego seksu. Niełatwo jest odkryć, że nasza frustracja może wynikać z niemożliwych do spełnienia oczekiwań. Ale jeśli już się na to zdecydujemy, Marty Klein pokaże nam drogę, w trakcie której możemy poznać siebie i zdecydować, jaki seks będziemy mieć. To książka, która jest potrzebna na każdej szafce nocnej w sypialni. Dobrze ją czytać samodzielnie, ale można też z partnerem, partnerką. Wspólne czytanie czy dzielenie się swoimi przemyśleniami i odczuciami może być elementem budowania intymności z bliską osobą. Może sprzyjać rozmowom o swoich możliwościach, ale i ograniczeniach, by to, co będzie się działo w sypialni, było dostosowane do was, było bliskie wam. W ostatnich latach powstaje wiele książek, poradników na temat życia seksualnego. Możemy przeczytać w nich, jak osiągnąć równoczesny orgazm, przeżyć 10 orgazmów w 10 minut, czy którymi zabawkami erotycznymi zwiększyć pożądanie. Cechą wspólną tego typu poradników jest skupienie się na technice i nastawienie na wynik, spektakularną jakość, która po opanowaniu instrukcji obsługi może być dana każdemu i wszędzie. Pomimo tego, iż część tej wiedzy może być przydatna, zasadniczymi minusami tych treści są ujednolicenie zaleceń oraz skupienie się na efekcie końcowym. Jednak, tak jak pisałam powyżej, każda z nas, kobiet, jest inna. Każda ma swoje indywidualne doświadczenia i przeżycia. Różnimy się upodobaniami, potrzebami, wiekiem. Jesteśmy odmienne psychicznie i fizycznie. Poza tym, koncentrując się głównie na celu, mecie, tracimy to, co po drodze. To wszystko, czego poznawanie i odkrywanie daje nam zadowolenie i satysfakcję. Dlaczego ta książka jest tak ważna i tak trudna? Bo pokazuje, że wbrew lansowanym trendom w każdym wieku ten seks będzie inny, bo my jesteśmy też inne.
A nadmierne koncentrowanie się na swojej atrakcyjności lub funkcjonowaniu narządów może nam utrudniać skupienie się na odczuciach i emocjach. By zachęcić Was do przeczytania, poniżej wypisałam kilka perełek. Częścią radzenia sobie z tymi egzystencjalnymi problemami jest zawarcie wewnętrznego pokoju ze swoim ciałem, takim jakie jest. Piersi nie obwisają, kiedy się starzejemy. One się relaksują. Jeśli zwracacie nadmierną uwagę na swoje pragnienie wykazania się lub przerażenie, że się nie wykażecie, znacznie trudniej wam będzie poczuć dotyk, zapach i smak ciała, z którym jesteście, lub zobaczyć, że ta osoba się uśmiecha. Doskonałe ciała? Doskonała sprawność? Są bardzo niewiele warte w rzeczywistym świecie seksualnej ekspresji dorosłego człowieka. Dojrzałość, cierpliwość, dystans, poczucie humoru. To jest sexy. Jeśli jednak osobiste granice nie są respektowane poza seksem, trudno jest zdecydować się na ich złagodzenie w obrębie seksu. Na podstawie swojej prawie 30-letniej praktyki gabinetowej wiem, jak ważne są te treści. Polecam tę książkę zarówno indywidualnym czytelnikom, jak również osobom zajmującym się profesjonalnym pomaganiem, edukatorom, konsultantom, terapeutom, lekarzom. Miłej lektury. Profesor Katarzyna Waszyńska, psycholożka, seksuolożka kliniczna, pedagożka, kierowniczka Laboratorium Promocji Zdrowia i Psychoterapii Wydziału Studiów Edukacyjnych Uniwersytetu Adama Mickiewicza.